Czy siódmy dzień tygodnia to sobota czy niedziela? Okej, kalendarze dzisiaj troszeczkę tak mylą nas, bo w przeszłości generalnie wszystkie kalendarze zaczynały się od niedzieli i kończyły się na sobocie, prawda? Bo wszyscy jeszcze w miarę znali Biblię i wiedzieli, który dzień jest pierwszym, a który siódmym. Ale dzisiaj, ponieważ dzień odpoczynku, wolny od pracy, powiedzmy dzień to jest niedziela, dlatego niektóre kalendarze kończą się niedzielą i stąd może to zamieszanie. Ale w Piśmie Świętym sprawa jest dosyć jasna, a mianowicie czytamy w Ewangelii według Łukasza, dwudziesty czwarty rozdział i wiersz dwudziesty pierwszy. A myśmy się spodziewali, że On odkupi Izraela, lecz po tym wszystkim jest już trzeci dzień, jak to się stało. Co się stało? Od ukrzyżowania Jezusa upłynął trzeci dzień. I, a, a, czyli w jakim dniu Jezus został ukrzyżowany? Jak pójdziemy do Ewangelii według Jana, dwudziesty rozdział, pierwszy werset, czytamy tam: a pierwszego dnia tygodnia, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, przyszła Maria Magdalena do grobu i ujrzała kamień odwalony od grobu. Więc Jezus zmartwychwstał pierwszego dnia tygodnia, kiedy jeszcze było ciemno, prawda? I, i to był, czytamy, trzeci dzień od ukrzyżowania. Czyli e, jaki to był dzień? Tak, jeśli Jezus został ukrzyżowany w piątek, to jest pierwszy dzień, sobota, odpoczął w grobie i zmartwychwstał w niedzielę. Także trzeci dzień to był niedziela. I ten dzień jest nazwany pierwszym dniem tygodnia. I możemy jeszcze się cofnąć do Ewangelii według Marka i tam czytamy w piętnastym rozdziale, wiersz czterdziesty drugi. A gdy już nadszedł wieczór, był, był to już bowiem dzień przygotowania, który jest przed szabatem. Jezus został ukrzyżowany w dniu przygotowania. Piątek nazywano dniem przygotowania, bo się przygotowywano w piątek do dnia sobotniego, do szabatu. Także tylko dwa dni są w Biblii nazwane. Dzień przygotowania piątek i sobota jest nazwana szabat. Zresztą skąd się bierze nasze słowo sobota? Bierze się właśnie od nazwy szabat, która była jedyną, jedynym dniem nazwanym w Biblii. To był siódmy dzień tygodnia, szabat, prawda? I stąd nasza sobota. Także Jezus został ukrzyżowany w dniu przygotowania, czyli w piątek, trzeciego dnia zmartwychwstał, czyli piątek, sobota, niedziela. I czytamy, że ten dzień, w którym zmartwychwstał, to był pierwszy dzień tygodnia. Jaki z tego wniosek płynie? Taki, że niedziela jest pierwszym dniem tygodnia, a siódmym dniem tygodnia jest sobota.